Siema bajkowe świry, ja jestem Rabo, a my nie zwalniamy tempa. W dzisiejszych bajkowych newsach między innymi nowa animacja Disneya o tytule Życzenie, pierwsze informacje o Kung Fu Pandzie cztery, kolejna wersja Małej Syrenki, serial na podstawie W głowie się nie mieści, niebinarność w Między nami żywiołami oraz główna bohaterka tego filmu, która stała się kryptowalutą? Zaczynamy. Jeśli chcielibyście, bym zaczął od końca, to obawiam się, że to życzenie się nie spełni. Ale jeśli życzycie sobie premiery jakiejś fajnej animacji w kinach pod koniec listopada, to tutaj los może wam już sprzyjać. Zupełnie tak jak głównej bohaterce filmu, o którym właśnie mowa. Ale po kolei. Zwiastun życzenia ukazał się już jakiś czas temu, ale skoro do premiery i tak jeszcze kawałek, to uznałem, że wspomnę wam o nim, bo myślę, że jest to coś, czym warto się zainteresować. Nowy film Disneya opowie historię siedemnastoletniej Aszki na bo... Yy, znaczy co? Opowie historię siedemnastoletniej Aszy, która mieszka w królestwie o nazwie Rabusiowo. Wstęp do tego legendarnego miejsca jest możliwy za pomocą linku znajdującego się w opi... A nie, czekajcie, to, to nie to uniwersum. Królestwo tak naprawdę nazywa się Rosas, ale co ważniejsze, nazywane jest Królestwem Życzeń. Ludzie z całego świata przybywają do niego, ponieważ tutejszy król ma moc decydowania, które z ich życzeń się spełni. Główna bohaterka wypowiada swoje życzenie, które niespodziewanie spełnia się i przybywa do niej jakiś kosmiczny malec. Ło, kosmiczny malec. Tego było mi trzeba. Asha razem z koziołkiem Valentino i wspomnianym malcem postanawiają stawić czoła królowi, który najwyraźniej jest niedobry, i pokonać wszelkie zło tego świata siłą przyjaźni. I chociaż trochę się teraz nabijam, to serio myślę, że to może być coś interesującego. Poza samą fabułą, fanom nowego Kota w butach na pewno przypadnie do gustu styl animacji, będący połączeniem dwa D i trzy D, który tutaj przynajmniej wydaje się być spójny, więc nawet daję temu okejkę i życzę sobie i wam, by było to coś dobrego. Myśleliście, że aktorska Mała Syrenka to najgorsze, co mogło was spotkać? No to patrzcie na to. Już niedługo na platformie Disney Junior zadebiutuje serial dla dzieci, w którym Arielka będzie jeszcze bardziej współczesna. Jak tłumaczą twórcy, serial powstaje z myślą o dzieciach pod każdą szerokością geograficzną. Mhm. No to dzieciom na całym świecie życzymy miłego seansu i przechodzimy dalej. Czas na ulubiony segment każdego widza bajkowych newsów. Co dziś dla was mam w temacie aktorskich wersji filmów animowanych? Na szczęście niewiele. Przede wszystkim poznaliśmy aktorów, którzy wcielą się w Czkawkę i Astrid w Jak wytresować smoka. Wyglądają tak i tak.
Jak wam się podoba pani Wiking o typowej skandynawskiej urodzie? No, mi tak samo jak wam. Ech, żyjemy w bardzo ciekawych czasach. No dobrze. Jeszcze ciekawszym newsem, jeśli chodzi o filmy live action, jest fakt, że powstanie aktorska wersja Bambi. Nie, nie przysłyszeliście się. Ja już o tej disneyowskiej maszynce do zarabiania pieniędzy powiedziałem przez ostatnie lata chyba wszystko, więc szczerze, już mnie to nawet nie śmieszy. Także jeśli chodzi o aktorską wersję Bambi, daję potężną łapkę w dół. Parafrazując klasyka, nikt nie czekał, nikt nie potrzebował. A czy ktoś potrzebował kolejnej części Kung Fu Pandy? Oby tak, bo inaczej film okaże się klapą. Tak czy siak, czwarty film z serii powstaje. Nie wiemy na ten moment wiele, ale to, co już jest pewne, to fakt, że w kolejnej części przygód Smoczego Wojownika Po będzie trenował nowego ucznia, a ponadto będzie musiał zmierzyć się z najpotężniejszym przeciwnikiem, jaki stanął mu na drodze. Złoczyńca, znany jako Kameleon, będzie w stanie przywołać poprzednich przeciwników Walecznej Pandy i Po będzie musiał im znowu naklepać. Czyli jak już doszliśmy do sufitu, to wrzućmy jeszcze raz tych samych, tylko że wszystkich naraz. Nie wiem jak wam, ale mi to zaczyna przypominać M C U. W filmach Marvela też mieliśmy potężnych złoczyńców, których w kolejnych produkcjach trzeba było zastępować coraz to lepszymi przeciwnikami. Tylko że w pewnym momencie pojawia się kłopot, bo jak uratujesz Ziemię, a potem uratujesz Wszechświat, to okazuje się, że dalej to już nie ma zbyt wiele, więc twórcy wymyślili sobie, że ratowanie Wszechświata może przebić tylko ratowanie wielu wszechświatów. No i mamy teraz całą tę zabawę z multiversum. Problem w tym, że stawka robi się powoli zbyt abstrakcyjna i ludzi to zaczyna męczyć. Prawdopodobnie w następnej kolejności będą się naparzać z samym Jahwe. Pytanie tylko, kto jeszcze wtedy będzie to oglądał. E, zaraz, o czym to ja mówiłem? Aha, e, Kung Fu Panda. Eee, premiera w przyszłym roku. Kontynuacja W głowie się nie mieści nie zdążyła nawet wejść do kin, ba, nie zdążyła nawet dostać zwiastuna, pozdro dla kumatych, a parę dni temu gruchnęła informacja, że powstanie serial oparty na tym filmie. Nic na jego temat na razie nie wiadomo, ale już teraz daję wam znać, że coś takiego się szykuje. Swoją drogą parę lat temu zapowiadałem powstanie serialu o potworach i spółce. I on faktycznie wyszedł jakiś czas temu, tylko że mało kto o tym wie. Oglądaliście Potworną Robotę? Jeśli tak, to jak wrażenia? Czekam na wasze komentarze. Zanim przejdziemy do najbardziej kontrowersyjnego tematu, na który wszyscy czekają, muszę sprzedać wam jeszcze jednego potężnego newsa.
Niedawno na YouTubie ukazał się film Potwór Raba, autorstwa niejakiego Raba. Nie wiem, czy kojarzycie, ja na przykład pierwsze słyszę o kimś takim. Ale nieważne. Ważne jest to, że w tym filmie ten szalony chłop zagrał trzech bohaterów, a sam film, tworzony podobno przez jakieś pięćdziesiąt pięć godzin, jest chorym miksem horroru, filmu obyczajowego i kina akcji z niesamowitym finałem w postaci szalonej walki w stylu anime, której nie będę wam za bardzo spoilerował, bo to, co tam się dzieje, po prostu trzeba zobaczyć na własne oczy. Jeśli chcecie przekonać się, jak wygląda legendarna moc urodzinowa Malca, albo w jaki sposób rabusie pomogli bohaterowi w kluczowym momencie, link do tego wybitnego dzieła, nominowanego do Oscara w dwunastu kategoriach, znajdziecie na ekranie końcowym. W jednym z poprzednich filmów wspominałem wam o tym, że Karl z odlotu niebawem wybierze się na randkę i właśnie dostaliśmy zapowiedź tego intrygującego wydarzenia. Przypomnę, że tuż przed seansem Między nami żywiołami będziemy mogli obejrzeć tę odlotową krótkometrażówkę. Odlotową, <laughs> bo wiecie, odlot. Mm, nieważne. A ponieważ zwiastun jest króciutki, to chyba czas na gadanie właśnie mi się skończył. A skoro już wspomniałem animację rozgrywającą się w żywiołowie, to przejdźmy do rzeczy. Niedawno w internecie ukazała się bardzo ciekawa informacja na temat jednego z bohaterów. Okazuje się, że po raz pierwszy w historii w filmie Pixara pojawi się postać, która jest niebinarna. I o ile w samym pojawieniu się takiej postaci nie ma nic złego, to niestety obawiam się, że komentarz jednego z użytkowników Twittera, który właśnie wyświetla wam się na ekranie, będzie miał dużo wspólnego z prawdą. Bardzo bym chciał, żeby ta postać miała jakąś osobowość i by nie była tylko na siłę wstawioną ciekawostką. A jak będzie? Dowiemy się już niedługo, bo premiera tuż, tuż. Mam na myśli oczywiście polską premierę, bo w Stanach animacja już zadebiutowała i miała najgorsze otwarcie w historii Pixara. Auć. To znaczy pierwsze Toy Story miało minimalnie gorszy start, ale wtedy jeszcze nikt nie wiedział, co to jest Pixar. Dziś, gdy jest to najbardziej wartościowe studio tworzące animacje na świecie, do tego znane i lubiane przez wszystkich, taki wynik po prostu boli. Dlatego już w tym miesiącu wybierzemy się do kina, by go trochę poprawić. Aha, jeszcze jedno. Tworząc ten film, natknąłem się przypadkiem na kryptowalutę o nazwie Ember Lumen? Dla tych, którzy nie kojarzą, tak w oryginalnej wersji nazywa się Iskra, główna bohaterka Między nami żywiołami. Oczywiście jest to shitcoin kompletnie nie warty uwagi, ale... Ech, czego to ludzie nie wymyślą. Dzisiejszy film powstał dzięki moim patronom, takim jak Dominik Gering. Bardzo dziękuję. Jeśli też chciałbyś lub chciałabyś lub... Yy, Yy, znaleźć się na ścianie chwały, wspieraj mnie na Patronite dowolną kwotą. Dzięki. A jeśli chcesz poznać wybitne dzieło polskiej kinematografii, to klikaj w odnośnik i sprawdzaj, kto jest potworem Raba. Gwarantuję, nie pożałujesz. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.